A z tej strony Elmos i dzisiaj będziemy grali w sześćdziesiąt Parsec. Gra polega na tym, że jest apokalipsa, no i musimy przeżyć. A to jest mój pierwszy odcinek. Bym poprosił o łapkę w górę, subskrypcję i zostawienie dzwona, żeby dostać powiadomienia o nowych filmach. To jest teraz nowy kanał, pierwszy mój odcinek na tym kanale. I bez zbędnego przedłużania zaczynamy. O, pi- pierwsze co mamy, apteczka i to Dolores. To wszystko weźmiemy. Dobra. Mam nadzieję, że się spodoba. Jeśli nie, to chociaż nie dawajcie łapki w dół. Jak wam się nie podoba, to po prostu nie oglądajcie. Ale mam nadzieję, że chociaż paru, parę łapek będzie. dziesięć łapek i następny odcinek wlatuje na kanał. Dobra, szybko zbieramy, żeby tutaj nie gadać więcej niż zbierać, kurde. Nie jestem w to za dobry, ale też nie za zły. Jakoś się da zagrać. Dobra, jeszcze trzeba wziąć dużo jedzenia. Nie w to, do kuchni, do kuchni. O. Kurde, mało czasu, bardzo mało. Jedzenie, woda to podstawa w bunkrze. Dobra, zdążę jeszcze pobiec po te radio. Chodź, Timmy. I woda. I biegniemy do bunkru. Szybko. Dobra, nie zdążymy już po, po tą walizkę. I zaczynamy przygodę. Mówię od razu, że nie będę wszystkiego czytał w myśli. Jak chcecie, to możecie sobie zatrzymać film i przeczytać, ale ja nie będę czytał za dużo. To, co będzie potrzebne, będę czytał, a to, co nie, to nie będę. No i dobra. Dzień pierwszy. Na początek to wszyscy nic. Przewijamy dzień. O, był karabin w bunkrze. To dobrze. Jak mówię. Po prostu jak jakieś będą takie rzeczy oczywiste, to będę czytał, ale takie to... Nie, to nie ma co. No dobra. Wszyscy, wszyscy dalej nic. Wyślemy na początek Timiego na ekspedycję. O właśnie. No. No i dobra. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda zrobić jakieś zakończenie. Żeby było fajnie. To nie. Dobra. Tutaj nic. Tu nic, dobra. To damy Timiemu wodę, bo idzie na ekspedycję. Ale nie, poczekaj, bo ja chyba dałem wszystkim. Jo. No bo... Ciul. I teraz Timmy, maska gazowa, bo jeszcze jest on promieniowania i wróci chory i zaczynamy ekspedycję. No. Dlatego im dałem wodę, bo teraz nie mam odwodnienia, bo byśmy by dzisiaj mieli odwodnienie. A tak to wszystko git. O. Mogliśmy przysiąc, że to spo...
Aha, dobra. Dobrze, że nie mam mapy i kart. Karty to bym od razu mógł poświęcić, ale mapa i... albo radio, no to... To i tak nie mam nic, to radio. Ratujemy, bo nic innego nie ma. No. Tutaj nic nie ma. Zobaczmy. Dobra, dobra, nic nie chcą. Tutaj też nic. Dobra. O nie. Ale dobra, Timmy wziął maskę, to chociaż czymś wróci. Mam nadzieję, że się nie pochorują. Nie. Wytrzymali pragnienie, głód. O. Ted, jedyny mężczyzna w bunkrze i głodny. Hm. Kart też nie mam, to po nie, to po nie gramy. To sobie nie pogramy o z handlarzem. Właśnie, hazard chcieli, ja nie. Zawsze przegrywałem w hazardzie, raz może wygrałem. I co to? Aha, dobra, o tych snach. Nie, dobra. Zmarnuję mi tylko apteczkę, niech chwilę nie śpią. To im nikt chyba nie zrobi. Zmęczeni może będą. Obrócił Timmy. Wszyscy zmęczeni, bo się nie wyspali. I co tam, Timmy, przyniosłeś? Maskę, dwie wody. I to wszystko, Timmy? No, trochę się nie opłacało ciebie wysłać, ale dobra. No i po co dać wszystkim wody, jak on, oni są tylko głodni? Nie możemy nawet przyszykować. I też nie mam podręcznika młodego skauta. Dobra. Który to już dzień? Dziewiąty. Dobra. Wszyscy. Pragnienie, tutaj głód Timmy, bo wrócił z ekspedycji. Dobra, to masz ty, dostań to, a wy dostaniecie po wodzie. Też trzeba właśnie oszczędzać. Wiem, że to jak jest wygłodzenie lub odwodnienie to się daje, ale ja wolę temu y, zapobiec, żeby nie dostali w takim momencie na przykład. O. I teraz nie muszę się martwić przez ten dzień. Mówię od razu, jak będzie jakaś skórzana walizka, nie biorę. O jest, ktoś dzisiaj zapukał do naszych drzwi, ale gdy je otworzyliśmy, znaleźliśmy tylko leżącą na ziemi walizkę. Nie, nie bierzemy. To jest to, właśnie o tym chciałem powiedzieć. Żeby tego nie brać. Tam zawsze jakieś choróbsko, szkła, nie wiem, wybuch, jakieś zwierzę. Miałem tak już nie raz. Raz mi się udało tylko dobrą rzecz zdobyć tam. Dwie wody. Nasze informacje na temat świata zewnętrznego są bardzo ograniczone. Dobrze by było wiedzieć trochę więcej. Może radio okaże się w tym pomocne. Nie wiem, możliwe.
Możliwe. Też tego odcinka nie chcę robić długiego, bo na początek jak zaczynam, to za długi to też nie jest za dobry. Właśnie sobie taką gierkę, ja w nią dużo gram. Właśnie. W tą sens. Dobra. O, Timmy, alby umarł. Dobra, wszystkim wszystko damy. Bo nie, nie chce mi się tam wyczytywać. I tutaj... O, może będziemy mieli zakończenie z wojskiem. To by się przydało. O, coś w radiu leci. I, i fajnie. O, co to za rysunki? Timmy, to ty? Hm. Dobra. O, wszyscy wyspani, idealnie. Nie, tylko Ted jest zmęczony. Ale dobra, ekspedycja teraz będzie szykowana. Najpierw idziesz, Timmy, ty sobie tak wyjrzeć za bunkier, może coś ciekawego znajdziesz? Wyszedł i wrócił. I coś mamy, czy coś odjęło nam? Dobra, nic nie ma. Ted bez wody długo nie po pożyje, co? Pragnienie, pragnienie. Nie, bo raz tak miałem, że pisało niby, że jest pragnienie, a na drugi dzień umarł. Nie wiem czemu. Więc trzeba też sprawdzać. Dobra. Timmy, odwodnienie. O, już jest. Wszyscy? Nie. Dolores i Ted odwodnienie, a mały Timmy idzie na ekspedycję. Albo teraz Dolores niech pójdzie, ale maski już nie musi brać, weźmie niech karabin. Bo nie wiadomo, co ją tam spotka. I koniec. Wyszło. Mam nadzieję, że jakieś zakończenie się uda. Jeśli nie, to po prostu zginiemy. W następnym odcinku zdradzę. Mam nadzieję porobić parę misji, żeby pozdobywać nowe rzeczy. Jak widzicie, już mam dwie czapki. Do każdego tylko wikingów. To są jedyne czapki, jakie mam. Skórki bardziej. O, o, handlarz. No nie wiem, co mu dać. Wszystko, wszystkiego, co on chce, nie mam. A woda by się mogła nawet przydać. Za karty na przykład. Mamy szachy. Szachów nie chciał. Dobra. Dobra. O nie. Tutaj będą robactwo teraz. Bo się nie mamy jak chociaż odświeżyć, umyć. Coś w tym stylu. No. Karaluchy. Najgorzej. Odwodnienie, pragnienie, głód. Dobra, to teraz tak. Dostaniecie po wszystkim, bo może coś Dolores przyniesie. Tutaj jedną z rzeczy, którą nikt nie chce, chyba nie spodziewał.
O, o, o. O, wesoła kompania nas ukradnie pewnie. A zobaczmy. O, ho, ho. Wróciła. I co teraz? Trzy wody. Wow. Ale jedzenia nie ma. Jest, dwa jedzenia. Dobra, jesteśmy uratowani jak na razie. Dolores, wygłodzenie. Wow. Spo, yy, nie spodziewałem się po tobie takiego łupu, ale okej. Dobra, teraz wyślemy tak. O nie. Czy mamy tam iść? Dobra, idziemy. To jest taki... Przeczytajcie sobie, o co tam chodzi. Ja wiedziałem już wcześniej. I mamy... Zabiliśmy je. Zabiliśmy dzieci. No trochę taka woda ukradziona jakby za złe, no. Ted był zabić dzieci. Też bym zwariował, ale idziesz na ekspedycję. Sorry. Ty, a Ted zwariowany nie ucieknie? To dajmy lepiej Timiego. Ted chyba teraz już nie będzie zwariowany, bo jest ktoś w bunkrze. Nie, co? Aha, to ja miałem bardzo podobny wtedy. Nie miałem takiego. O kurde, już dziesięć minut. Dobra. Chyba dzisiaj żadnego nie zrobimy. Kontynuację będę robił, chyba drugą część tego save'a. dwudziesty trzeci dzień. dwudziesty piąty i chyba kończymy już odcineczek. Dlatego, bo też nie może być za długi. O, słyszałem samolot. A on się cieszył, jakby nam się udało przeżyć wojskowi, by nas po nas przyszli. Dobra. Szkoda zamarnować czas. Nie sprawdziłem. Dobra. Dobra, jest. Zmęczenie, strudzenie, pragnienie. I tutaj, dobra, wszystkim wszystko damy. A co przyniósł najpierw? Ło, ten! Timmy sobie tak nie żałował, przyniósł swoje rzeczy pewnie. Z tym jedzeniem mamy bardzo mocny problem. Dobra, może przy... Dobra. Weźmy karabin. Nie słuchać strzałów ani nic. Dobra. Nic się nie stało. Dobra. Ted, wys wysyłam cię na ekspedycję. Wrócisz lub nie. Mam nadzieję, że się coś uda. Dobra, nie ma końca. Jedyna, zaraz dwanaście minut odcineczka. W razie W to jak tutaj jest takie w rogu M K, nie, nie zwracajcie na to uwagi. Bo na razie nie wiem jak, ale to jest na razie jedna z lepszych y, aplikacji do nagrywania, jaką znalazłem, bo reszta to były takie badziewne.
Dobra, nie wiem. Apteczka, jeśli to jest narutowanie czegoś, jeśli co? Z pancake'iem bym chciał z, y, zakończenie. Z psem, bo z kotami już miałem. Miałem już parę razy. Albo zmutować Mary Jane. O, to by było też dobre. Ale nie wiem na razie jak. Możecie mi napisać w komentarzu. Dobra, chyba będziemy się za powoli żegnać. No. Jeszcze tutaj dobijmy, może Ted wróci. Dobra. Apteczka za mapę to mi się nie opłaca, ale spray za szachy to bardzo jest opłacalne. Bardzo się przyda. No dobra, chyba teraz skończymy na trzydziestym dniu, więc do usłyszenia. Yy, trzymajcie kciuki i czekam na następny odcinek. Trzymajcie się, siemka.